No i <clears throat> witam wszystkich <clears throat> uczestników gry Hearthstone. No i zagrajmy tym łow-, łowcą demonów, tak?
Musisz odpowiedzieć za swe podłe czyny.
Ostatnio tam były, były potyczki jakieś, no chciałbym tutaj na, naświetlić wam co nieco. No, mamy tutaj cztery karty do wyboru. Na pewno mm, szczudlarza odrzucę, tak. Odrzucę tę kartę może. Zastanawiam się tutaj nad tym wrzutkiem. Ajajajajajaj. Co tu wam doradzić? Dobra, odrzucę. Zostawię tylko nieustraszony nowicjusz. Czy to będzie do, <clears throat> dobre wyjście? No, sami musicie ocenić. No. Okej, no. Zagrajmy taką kartę. Tak. Zauważcie. On otrzymuje plus dwa do ataku, tak? Ale nie w tej chwili. Muszę, muszę rzu-, rzu-, rzucić, <laughs> rzucić coś, tak? Okej, no mamy. Przyzwijmy sobie e, towarzysza. Ma prowokację, więc ten jest bezpieczny, tak? Jakby co. Ale zobaczymy, zobaczymy. <laughs> Nie wiem na ile bezpieczny. Zagrajmy taką kartę sobie, tak. Ten dostaje plus jeden do ataku, jeżeli użyjemy tutaj mocy specjalnej. Więc co? No użyjemy, no nie ma wyjścia. Nie ma wyjścia. Zaatakujmy. Jak widzicie, on dostał do ataku plus jeden. Więc tutaj już lećmy w twarz, tak? Tym, co <clears throat> pozostało.
Nie wiem, czy to będzie dobra opcja, czy nie. Okej. Okay. Ja, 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 ja. Ja myślę, żeby tak zrobić. Zobaczcie. Użyjmy mocy specjalnej. Ten <clears throat> biesłon dostanie plus jeden do ataku, tak? Ale użyjmy tej mocy specjalnej. Zaatakujmy tutaj. Przyjmiemy trzy, ale ten dostał do ataku. Zlikwidujmy tutaj gościa, tak? I cała reszta w twarz, tak? Jesteśmy za, <clears throat> zabezpieczeni prowokacją tutaj, tak? To jest, myślę, do, dobra opcja. Niech się przeciwnik martwi, tak? Nad tym. Splugawienie dało. No dobra. Szukajmy czegoś, no. Mamy tutaj mm, cztery kryształy many. Troszkę nam brakuje. <laughs> No dobra. E, tu bym nie, nie radził ryzykować, tak, że dojdzie nam jakaś karta za jeden, <clears throat> bo wtedy e, moglibyśmy zakończyć tę turę od razu. No ale dobrze, zabezpieczmy się prowokacją może. Teraz dajmy tutaj taką kartę, ale niekoniecznie, niekoniecznie lecimy, lecimy <clears throat> w twarz. Ten dostaje plus jeden, więc też nie ma sensu, tak? Nie ma sensu. Lecimy w twarz cały czas, tak? Niech on się martwi. Mamy tu dwie prowokacje, tak? Ta prowokacja pozwala nam, e, że dostaje do ataku, no ale już się nią zajął. <laughs> Nią zajął. Za pięknie by było, za pięknie by było, tak? No ale dobrze, teraz wy, wypróbujmy. Wypróbujmy może taką kartę. Czy nie? No dobra, nie. Weźmy taką. Przepraszam, <laughs> przepraszam. No mamy, mamy. Elegancko. Elegancko. No widzimy, że przeciwnik się poddał. Tak czy tak, e, zwycięstwo było nasze, tak?
Oczywiście tutaj dopiero z, z dziesiątego miejsca diamentu ruszamy, tak? <laughs> Także to nie, nie jest tak, że już legenda, tak? <laughs> Spokojnie, spokojnie, musimy powalczyć.